Powróćmy jak za dawnych lat, w zaczarowany bajek świat. Miłością swoją w piękną baśń me życie zmień. Za siódmym morzem
Powrócili licznie i odświętnie, bo uznali, że warto przemierzyć trasę np. ze Szczecina, Kielc czy Elbląga i chociaż na parę chwil przenieść się w czasy młodości w magicznej szkole.
I każdy dzień.
No kiedyś wydawała mi się beznadziejna, okropna, ale z perspektywy lat to okazało się, że jednak było naprawdę cudownie. Po drodze spotkałam mnóstwo świetnych ludzi, również nauczycieli, choć kiedyś wtedy wydawali mi się wredni i wstrętni. Ale jest zupełnie inaczej. Czas robi swoje jednak. Byliśmy w klasie pana Jerzego Modzelewskiego. W 1983 roku skończyliśmy szkołę, ale mieliśmy tak fantastyczną, zgraną klasę, że właściwie przez wszystkie lata utrzymywaliśmy kontakt, sporadyczny, prawda, ale jednak kontakt był. No a teraz 65 lat szkoły, sporo się nas zjechało, jest naprawdę fajnie. Tak jakbyśmy wyszli z tej szkoły tydzień temu i jesteśmy znowu.
Zespół Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących nr 7 imienia Ludwika Bojanusa w Łomży. Takie jest obecnie miano placówki. W przeszłości miała także inne nazwy i różne specjalności, ale przede wszystkim była jednym z zaledwie kilku ośrodków w kraju kształcących techników weterynarii. Dlatego placówka obchodząca jubileusz 65-lecia najpowszechniej znana jest jako WETA.
65 lat minęło, jak jeden dzień. 65 dawno poszło w dal. 65 lat minęło, odeszło w cień i nigdy już nie wróci, rób co chcesz. A świat rządzi, roztacza uroki swe i prosi, żeby grać. Na karuzeli życia pokręcisz się, byleby tylko nie za wcześnie spaść. I chociaż czas pogania, śmiej się z tego grania, ciebie na wiele jeszcze stać.
65 lat to prawie wiek emerytalny, a tymczasem nasz jubilat nie tylko nie myśli o emeryturze, ale wręcz tryska energią, której na pewno nie jeden młodzieniec pozazdrości.
Od dłuższego czasu słyszymy regularnie o naszej słynnej wecie na arenie ogólnopolskiej. Według mnie przyczyną tych sukcesów jest wspaniałe współgranie całej szkoły. Kompetentna kadra zarządzająca, wykwalifikowana kadra nauczycielska, mająca mnóstwo entuzjazmu, którym potrafi zarazić młodzież do działania. To daje takie efekty.
Młodzi i energiczni, bez wyjątku absolwenci, nawet ci, którzy kończyli Wetę 60 czy 50 lat temu, zjechali się do swojej dawnej szkoły po raz czwarty. Uroczystości jubileuszowe rozpoczęli od udziału w okolicznościowej mszy celebrowanej w Łomżyńskiej Katedrze. Szkolną część sentymentalnego spotkania otworzyła dyrektor Wety Albina Galik-Chojak.
Drodzy absolwenci, dziś po latach wracamy do lat najwspanialszej młodości, marzeń, wspomnień i przyjaźni. Każdemu w tej chwili w sercu otwiera się skrywany kącik i puka do drzwi z napisem Szkoła Średnia. Pozostańcie w nim przez cały czas 26 i 27 września 2015 roku. Niech spotkania po latach pozwolą Wam powrócić w zaczarowany marzeń krąg. Wracajcie do szkoły nie tylko w marzeniach. Drzwi Zespołu Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących nr 7 w Łomży są zawsze dla Was szeroko otwarte. Drodzy absolwenci, wszystkie drogi z całego świata, nie tylko z Łomży, prowadzą do Łomży na ulicę Stacha Konwy 11.
Z przeszłości przyszłość. Pod takim hasłem przebiegały jubileuszowe uroczystości w Wecie. Jak podkreśliła dyrektor Albina Galik-Chojak, na każdej z kartek zerwanych z 65 kalendarzy zapisane zostały losy uczniów i nauczycieli, a wszystkie razem stworzyły historię niezwykłej szkoły obsypanej jubileuszowymi serdecznościami.
Bardzo cieszę się i chcę gratulować na ręce pani dyrektor wielu osiągnięć, sukcesów, a przede wszystkim trzeba powiedzieć, trzeba gratulować drogi życiowej, sukcesów naukowych, sukcesów biznesowych, życiowych wszystkim absolwentom tej szkoły. Wielka rzesza absolwentów zajęła wiele bardzo ważnych funkcji w życiu publicznym. Bardzo cieszę się, że absolwentem tej szkoły jest pan poseł Mioduszewski, czyli pani dyrektor, szanowni państwo, dobra szkoła. Cieszę się, że absolwenci tej szkoły zasilili Jako profesorowie, wykładowcy wiele wyższych polskich uczelni w całym regionie. Bardzo to cieszy, że absolwenci tej szkoły znaleźli pracę w kraju, za granicą, że bardzo wielu osiągnęło wybitne sukcesy na wielu niwach. To świadczy o bardzo dobrym kształceniu przez wykładowców, wychowawców tej szkoły, całej społeczności szkolnej tylu roczników. To bardzo cieszy, że jest tak wielu absolwentów, nawet tu z doktorem Czerskim rozmawiałem, są absolwenci pierwszego roku. Jest to żywa historia szkoły. Należy powiedzieć, że historia Wety to jest historia Łomży, dziejów drugiej połowy XX wieku. To ta szkoła dała szansę dla wielu na drogę życiową, na osiągnięcie wielu sukcesów. Chciałem tym wszystkim, w szczególności starszym absolwentom, jak również wszystkim absolwentom, życzyć spotkania na 100. rocznicę szkoły. Chciałbym, aby wszyscy absolwenci mogli uczestniczyć w tej uroczystości. Chcę życzyć pani dyrektor zdrowia, szkole sukcesów i chciałbym, żeby dalej łomżyńska Weta była łomżyńskim ambasadorem. Dziękuję.
Gratuluję Państwu rozwoju szkoły. Liczba młodzieży, liczba uczniów, która wybiera naukę w Zespole Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących w Łomży nr 7 świadczy o stałym podnoszeniu znaczenia tejże szkoły, ale również prestiżu szkoły, a także jakości kształcenia, szczególnie w zakresie kształcenia zawodowego. I warto to podkreślić, że egzaminy potwierdzające kwalifikacje zawodowe w tej szkole są zdawane z bardzo dużym sukcesem. Mogę powiedzieć to z pełną odpowiedzialnością, ponieważ jako wieloletni pracownik Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Łomży miałam okazję obserwować i analizować wyniki również egzaminu zawodowego, egzaminu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe i zawsze z dumą i satysfakcją patrzyłam i przyglądałam się osiągnięciom uczniów WETY, bo takiego skrótu w Łomży używamy. Bardzo za to dziękuję wieloletniej dyrektor, pani Albinie Galik-Chojak oraz wszystkim pracownikom tej placówki. Bardzo Państwu dziękuję.
Nie jestem uprawniony do tego, by mówić długo, wszak nie jestem absolwentem tej szkoły.
Ale dane mi było spotykać wielu absolwentów na swej drodze. Tu muszę wspomnieć o przyjacielu moim, Józefie Mioduszewskim. Z tej samej parafii pochodzimy i zawsze, kiedy się spotykaliśmy, to pozytywnie o tej szkole mówił. A wczoraj spotkałem się z panem Adamem Dąbrowskim, redaktorem Radia Białystok, i mówi, jutro spotykamy się, też jestem absolwentem tej szkoły. Więc samych pozytywnych ludzi spotykam, absolwentów tej szkoły i cieszę się, bo kiedy w 2011 roku przyszedłem do Łomży, do oddziału regionalnego, miałem okazję poznać panią dyrektor i każde spotkanie napełniało mnie zawsze radością, optymizmem, bo wydaje się, że starsza osoba, pani dyrektor, w stosunku do mnie oczywiście, ale zawsze, zawsze pozytywnie nastawiona do życia i dużo dzięki niej się też nauczyłem, chociażby w zarządzaniu. I żeby nie przedłużać, szanowni państwo, no musi być w wystąpieniu coś pozytywnego. I tak pomyślałem, jedna rzecz pozytywna z tego, że rząd wydłużył wiek emerytalny. Dzięki temu dzisiaj o Wecie nie możemy powiedzieć, że jest emerytką. Więc życzę, żeby ciągle była młoda ta szkoła, ciągle, żeby taka atmosfera radości, rodzinna atmosfera w tej szkole panowała przez kolejne dziesięciolecia. A pani dyrektor, tutaj całej kadrze profesorskiej życzę wszystkiego, co najlepsze.
Jeden z gości znalazł nawet metodę zmierzenia, dlaczego Weta jest tak nadzwyczajną szkołą.
Tą metodą jest prosty pomiar. Los absolwentów tej szkoły i ich przydatność. Jeżeli oni zasilają społeczność w dużym obszarze i w najważniejszych dziedzinach życia społecznego, ale i gospodarczego przede wszystkim, to udatność tej szkoły i los absolwentów jest powszechnie akceptowany i tego Państwu winszuję.
Do jednej z nielicznych szkół weterynaryjnych w Polsce przyjeżdżała się uczyć młodzież z różnych zakątków kraju. Wielu przesiąkło łomżyńskością.
Roboty mamy, niech rozejrzy się, kto oczy ma. Jeśli zdolny, uczony, to z Łomży, kompozytor ceniony, to z Łomży, zasłużony dyrektor, profesor czy rektor, to z Łomży, to z Łomży jak nic. Nie liczymy na cuda, my z Łomży, nie boimy się trudu, my z Łomży, bo my z Łomży, a Łomża jest perłą.
Wśród gwiazd, najpiękniejszą gwiazdeczką wśród gwiazd.
Po ukończeniu szkoły wielu absolwentów wyruszyło w świat, tam gdzie potrzebne były ich umiejętności i wiedza. Są lekarzami i pracownikami administracji weterynaryjnej w różnych ośrodkach, naukowcami, nauczycielami. Absolwent łomżyńskiej Wety kieruje zoo w Warszawie. Profesor Mirosław Kleczkowski wykłada na warszawskiej SGGW, a profesor Wiesław Deptuła związał się z Uniwersytetem w Szczecinie.
Technikum weterynaryjne, które kończyłem w latach 63-68, była natchnieniem dla mnie. Wprawdzie prawdopodobnie, kiedy mówi się o natchnieniu, trzeba pamiętać, albo się ma talent, albo nie. Mówię to trochę po kurpiowsku, bo kurpie lubią się chwalić, ale rzeczywiście szkoła mnie dała natchnienie pracy, nauki, a jednocześnie dbanie o rozwój somatyczny. Dzięki szkole mogłem spokojnie, mimo że byłem po technikum, bardzo przyjemnie zwiedzać arkany książek z chemii i z biologii. A więc te przedmioty, które nie były zasadniczo w technikum. Kultura fizyczna z kolei zaszczepiona przez pana magistra Gołębiowskiego, no profesora, dała mi to, że mimo że byłem pracownikiem naukowym, grałem przez długi czas w drugoligowych klubach, tak w koszykówce, jak i w siatkówce. To była piękna radość. Ona została do dzisiejszego dnia, bo nadal uprawiam tenis ziemny. Wprawdzie tylko w debelka. Szkoła, technikum weterynaryjne to autentycznie kolebka, autentyczna kolebka. Kolebka natchnienia, kolebka nauki pracy.
Energia i entuzjazm profesora Wiesława Deptuły, absolwenta z 1968 roku, to wśród jego starszych i młodszych kolegów z Wety zjawisko zupełnie naturalne. Jest nadzieja, że także pokolenie młodsze od pół wieku zarazi się tymi cechami.
Weta, kiedy tu przyszłam w tamtym roku, była moim zaskoczeniem, bo byłam świadoma tego, że weterynaria jakoś nie jest rozpowszechniona u dziewcząt, a tu miłe zaskoczenie, bo dziewcząt mam w klasie aż 11, co jest bardzo uprzejme, bo nie wyobrażałam sobie klasy z samymi mężczyznami, bo to by było jednak niemiłe. W tym roku otworzyli nam nowe boisko, też bardzo dobre udogodnienie, bo osobiście uwielbiam sport i taka możliwość pobiegania na nowym terenie jest cudowna. Przedmioty są oczywiście wymagające, no ale to każdy musiałby być z tym świadomy. Nauczycieli mamy bardzo uprzejmych, mamy wiele udogodnień, wycieczek, kursów. Każdy rocznik ma jakieś tam swoje obowiązki, patrząc na to, jakie są testy na koniec roku. Każdy się do tego przygotowuje. Wiem, że na techniku gastronomii mają wyjazdy za granicę. My mamy teraz bardzo wielkie możliwości, ponieważ możemy wyjechać do Anglii jako absolwenci, więc sądzę, że szkoła zmieni się na coraz lepsze i coraz więcej ludzi przyciągnie.
Młodzi postanowili o swoim jubileuszu powiadomić wszystkich, którzy kochają parki i ogrody. W Łomżyńskim Parku przygotowali kwietną informację o swoim święcie.
Zdrowy duch uczniów Wety czuje się najlepiej w zdrowym ciele. Udowadniają to kolejne roczniki wysportowanych absolwentów szkoły. Obecni uczniowie będą mieli jeszcze lepsze warunki poprawiania sprawności. Pięknym jubileuszowym prezentem dla Zespołu Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących stało się oficjalne otwarcie nowego boiska lekkoatletycznego i piłkarskiego. Wstęgę dyrektor Albina Galik-Chojak przecięła w towarzystwie Agnieszki Muzyk, zastępcy prezydenta Łomży oraz Mieczysława Bagińskiego, wiceprzewodniczącego Sejmiku. 65 lat to według obowiązujących obecnie przepisów jeszcze nie jest wiek emerytalny. Nikt zresztą w łomżyńskiej wecie nie myśli o odpoczywaniu, a że przy okazji jubileuszu i spotkania po latach chwilami robiło się sentymentalnie i nieco wilgotno pod powiekami.
Nie przestawajcie, podobno klaskanie pomaga w krążeniu. O dobrze. Kto dla ciebie nosi brodę, spodnie w kwiatki włożył mokre? No ja, no powiedz kto. Kto Tuwima wiersz przepisał, jako własny tobie wysłał kto? No powiedz kto. Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie? Już ci mówiłam.